Zawsze mnie to interesowało. Ile czystej miedzi odzyskam z kilograma przewodów? Tutaj chyba jest kilogram, tak mi się przynajmniej wydaje. Patrzcie, równo kilogram. W większości jest to drut, więc powinno pójść całkiem szybko. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zrobimy to standardowo metodą klasyczną, czyli nożem. Ile tej miedzi odzyskam z 1 kilograma, a jak widzicie, jest równo. Jakbym to teraz sprzedał po 8 zł, to bym miał 8 zł. Proste. Biorę nóż. Kilka zrobię z Wami, później szybka akcja, bo to idzie całkiem, całkiem znośnie. A na koniec otworzymy jeszcze paczkę od Mateusza. Ja robię to takim nożem. Powiem Wam, lepszy niż zwykły tapeciak, bo tutaj swobodnie można sobie go złapać, przeciągnąć i w sumie drut jest zrobiony. Trochę tego jest. Jaki będzie czas operacyjny? A zaraz sprawdzimy na zegarku. Zaczynamy powiedzmy 15:40, bo te dwie minutki, zanim ja sobie wszystko przyszykuję, zrzucę wagę, zrzucę przewody, porozpinam i zaczynam korować. Ile mi to zejdzie, okaże się. Pokażę Wam oczywiście później to na zegarku. Tu nie chodzi o to, czy to się opłaca w tej chwili robić przez ten czas, który to będę robił, tylko po prostu jestem ciekawy i myślę, że Wy też jesteście ciekawi, ile czystej miedzi możemy odzyskać z takiego kilograma przewodów. Także co, ja się biorę do roboty, Was serdecznie zapraszam do odcinka, zostawcie łapy w górę i podbijcie film do góry, a ja biorę się do roboty. Wszystko przyszykowane, przewody są na bok i lecimy po kolei. Jeden, drugi, trzeci, piąty. Nie wiem, ile ich tutaj jest. Tak jak mówiłem, szybka akcja. Przynajmniej tak to powinno pójść. Wystarczy ostry nóż. Żadnych korowarek. Jedyne co, ja zakładam rękawiczki. I pierwsza sztuka zrobiona. Piękny drut Milberry. Ekstra. No i tak z każdym kolejnym. Są krótsze, są dłuższe, są proste, są krzywe. W każdym razie idzie to naprawdę szybko. Nie będę jakoś tego nie wiadomo jak robił. Chodzi tylko, żeby po prostu okorować i sprawdzić, jaki procent jest miedzi w tych przewodach. Oczywiście gorzej by się to robiło, jakby to była linka. Są tutaj ze trzy chyba przewody linki, ale jakoś to pójdzie. Przede wszystkim jeszcze jedna ważna sprawa. Ja nie robię tego na wyścigi. Nigdzie mi się nie spieszy. Robię to, bo chcę.
Więc żeby mi tutaj nikt nie zarzucił, o, bo to wyszło tyle czasu. No, ile wyjdzie, to wyjdzie. Ja chcę po prostu sprawdzić, i tu już się powtarzam, ile wyjdzie miedzi z kilograma przewodów. Czyli jak to się fajnie mówi, ile miedzi w kilogramie siedzi. O. Jest to, powiem Wam, całkiem przyjemne. Po pracy przyszedłem sobie do warsztatu, cyknę sobie kilogram przewodów i już będę bardziej zrelaksowany. Czy to się komuś opłaca, czy się to komuś nie opłaca, to już mnie nie interesuje. Mi się opłaca, ja to lubię. A miedź idzie do góry, więc zbierajcie. Dobra, moi drodzy, ja sobie to będę korował. Każdy wie, jak to się robi. Okorujemy. Później pokażę Wam, ile tego jest. Zważymy to i weźmiemy się za paczkę od Mateusza. Powiem Wam, idzie całkiem sprawnie, całkiem naprawdę sprawnie. 16:03, zostało mi tyle. Tutaj mamy piękną miedziuszkę. I chciałem jeszcze przypomnieć, że te przewody mam dzięki uprzejmości Grześka i Oliwki. Dziękuję bardzo jeszcze raz. No i został ostatni. Całkiem nieźle to poszło, gorzej było z linką. Te trzy przewodziki, które były linka, tak jak mówiłem, tutaj są. I uwaga, 16:13, 33 minuty. Więc sprawdźmy, Ile tej miedzi w jednym kilogramie przewodów siedzi i czy to się opłacało. To włączamy wagę i sprawdźmy, bo sam jestem ciekawy. Wszystko, wszystko. 700 gram, równiutko. Czyli 70% czystej miedzi z kilograma przewodów. No i ja jestem, powiem Wam, mega zadowolony. Cena drutu Milberry w tej chwili 36,20. 25 zł i 34 grosze w 33 minuty. Według mnie ja tak mogę pracować. Przynajmniej wolałbym tak pracować, niż leżeć sobie przed telewizorem. Dla mnie się opłacało. W pół godziny 25 zł. Rewelacyjny wynik. Mamy czysty drucik Milberry. 70% to czysta miedź. Wiemy już wszyscy, jak to wygląda, ile miedzi jest w kilogramie przewodów. Także biorę się za otwieranie przesyłki od Mateusza. Przesyłka od Mateusza już na warsztacie, całkiem spora. Tnę, otwieram i razem sprawdzamy, co jest w środku, bo nie mam pojęcia. Chyba otworzyłem ją nie z tej strony, bo tutaj już paczka jest otwarta, natomiast no już tak musi być, bo jestem bardzo ciekawy już, co jest w środku. A trochę tego wszystkiego tutaj jest. Pierwsza rzecz, prostownica. Jest w środku, sprawdzałem, czy działa, nie mam pojęcia. I na pewno źle otworzyłem. Pegasus. Bardzo fajna rzecz. I takie rzeczy, patrzcie, jaka fajna piersióweczka. Jedna, druga, trzecia. Tu trochę śrubek. To będzie złomik. Piersióweczki. No kurde, no powiem wam, no rewelacyjne. Radyjko. Czyżby głośnik? Tak, głośnik Bluetooth. Ciekawe, czy sprawny. Zapakowane. O, ale stary telefon. Patrzcie na to. Szok. Takie idealne fanty na targ staroci. A w końcu kiedyś muszę wybrać się do tych, do chłopaków. Kolejny stary telefon. Stara lampka. Ale patrzcie, w jakim stanie.
No cudowna. Ekstra fant. Mateusz trochę popakował. Lampka. Chyba na baterię zwykła. Kolejne zawiniątko. Druga lampka. No nie wierzę. Sprawdźmy wnętrze. Powiem wam, że no coś pięknego. Co my tutaj mamy? Kolejna lampa. Patrzcie. To już taka przenośna. Fajna, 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 fajna. Żaróweczki są. Tu wszystko działa. Centra. Znając życie, to jak się włoży baterię, to ona będzie świecić. Do przewodów. Kolejne zawiniątko. O, ale tutaj już jest bardziej zawinięte. Gdzie ja nóż położyłem? Ktoś wie? Tutaj. Aparat fotograficzny. Tutaj nie ma tej góry niestety, ale do mojej chociażby prywatnej kolekcji. Tutaj jakieś płytki, to do elektropaki. Tu coś ciężkiego. O. A tym ciężką rzeczą jest kątóweczka. Nowe przewody. Tutaj kolejne zawiniątko. Co to jest? Jakieś chyba małe radyjko. Jeszcze jedno zawiniątko. Głośniczek od kina domowego LG. Jakieś takie rzeczy. Ładowarka, włącznik. Tutaj. A tutaj etui do telefonu. Kolejne kilka etui do telefonów. Coś takiego. Wygląda mi to na popielniczkę. ZPM Radomsko. Takie rzeczy fajne. Nie mam pojęcia, co to jest. Sekcja komentarzy jest dla Was.
Ale to na razie zostaje. Fajne, fajne. Tutaj jest jeszcze chyba wiertarka. Dobrze mówiłem, wiertareczka. I list. Cześć Marcin, wysyłam Ci paczkę z elektroniką, trochę skarbów, trochę złomu, ale kto wie, co tam się kryje. Mam nadzieję, że coś Ci się przyda i że rozbiórka pójdzie gładko. Pozdrawiam, Mateusz. Ja również, Mateusz, bardzo dziękuję. Jest trochę rzeczy na targ staroci. Jest trochę rzeczy do demontażu. Etui, Pegasus, radyjka, telefony, piersióweczki i inne rzeczy. No i te lampki. Te lampki to jest mistrzostwo świata. Super. Ja jestem mega zadowolony. Was pozdrawiam. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło, cześć.
TamNaDnie skarby czekają, zatopione marzenia opowieści wzywają. TamNaDnie z magnesem w ręku, TamNaDnie każdy dzień to nowa piosenka.